Pracując w IT często myślimy o swoim miejscu pracy jako o naszym laptopie, o software'ze, który mamy zainstalowane, o to, jaką wersję IDE, czyli tego programu, w którym sobie kodujemy, wybraliśmy, albo myślimy o tym trochę inaczej, to znaczy, czy pracujemy z biura, czy pracujemy z domu, czy mamy trzy monitory, czy mamy jeden monitor. Tak? O tym myślimy, jeśli chodzi o nasze miejsce pracy i w tym obszarze próbujemy szukać usprawnień. Jest to duży błąd. To znaczy, to nie jest błędem, że szukasz usprawnień w tym miejscu. Natomiast błędem jest to, że to są główne usprawnienia, których szukasz. Dlatego, że prawdziwym miejscem Twojej pracy jest Twoja głowa. Wszystko, co się dzieje, co Ty robisz przed komputerem, to nie jest praca Twoich mięśni. To nie jest kwestia tego, jak szybko piszesz na klawiaturze, jak szybko klikasz myszką, jak szybko robisz Alt-Tab. To jest kwestia tego, jak sobie radzisz ze zmęczeniem, z nudą, z trudnymi problemami, z kreatywnością bądź jej brakiem, z presją czasu. Te wszystkie rzeczy nie wymagają pracy mięśni. One wymagają pracy głowy. I o tym dzisiaj sobie porozmawiamy. To znaczy, chcę Ci powiedzieć o trzech rzeczach, które moim zdaniem powinieneś zaadresować, żeby Twoja głowa pracowała lepiej. Po pierwsze, jeżeli ludzie próbują zmienić nawyki, to często jest tak, że budują sobie różnego rodzaju systemy do tego, żeby zmienić dany nawyk. Nie wiem, piszą sobie coś w dzienniczku, ustawiają sobie alarmy na komórce i to jest dosyć trudne, dlatego że to często powoduje, że takie rzeczy nam się nie udają, no bo ostatecznie jesteśmy tylko sobą, tak? Mamy jakieś wady, mamy jakieś predyspozycje, ale jest jedna rzecz, która według badań bardzo pomaga zmienić nawyk. I tą rzeczą jest zmiana otoczenia, czyli znalezienie się w grupie ludzi, którzy wyznaczają innego rodzaju standardy. My jesteśmy tak zorientowani na otoczenie jako ludzie, że jest dla nas niewyobrażalnym najczęściej, albo jest to jeden z naszych największych lęków, by się do grupy nie dostosować, chociaż większość z nas oczywiście uważa, że jest indywidualistą i że oni się w ogóle nie dostosowują do grupy, że są nonkonformistami, że gardzą tego typu ludźmi. Tak, ale to jest coś, co sobie mówisz. Natomiast na takim poziomie podświadomym nie jesteśmy w stanie żyć sami. Jesteśmy gatunkiem stadnym, społecznym, dlatego do grupy się dostosowujemy. I dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że to jest najważniejsza rzecz, jeśli chodzi o Twoją głowę i Twoje podejście, Twój mindset i do pracy w IT czy pracy analitycznej. Chodzi o to, że jeżeli jesteś wśród ludzi, którzy narzekają, mówią, że wszystko jest bez sensu, że jest za trudne, że za mało zasobów, że w ogóle nie, to siłą rzeczy będziesz to przyjmować. Jeżeli z kolei znajdziesz się wśród ludzi, którzy będą cię motywowali, będą mówili, że na wszystko jest rozwiązanie, że na pewno da się to jakoś zrobić, że może na spokojnie, zupełnie inny mindset. I to jest coś, czego nie jesteś w stanie sobie wytworzyć sam. To jest bardzo, bardzo ważne i można o tym pomyśleć na różne sposoby. Jeżeli szukasz pracy, to pamiętaj, żeby być jak najczęściej wśród ludzi, którzy mówią o tym, że coś im się udaje, że im się chce, że warto, że się da. Jeżeli pracujesz już, jesteś na stanowisku pracy, to pamiętaj, żeby, mówiąc wprost i bardzo chłodno, bardziej się kolegować z ludźmi, którym się chce, którzy mówią, że jest fajnie, że jest spoko, że robimy, że działamy, niż z ludźmi, którzy mówią, że jest bez sensu, że do dupy, że za mało płacą i tak dalej. Dlatego, że ci ludzie włożą ci jeden mindset, a ci ludzie włożą ci drugi mindset. Pamiętaj o tym. To jest bardzo ważne i ja to widziałem. Ja to widziałem u siebie na swoim przykładzie. Byłem w customer service. Pracowałem w zespole, w którym większość osób nie znosiła swojej pracy i w którym większość osób w moim wieku albo nawet młodszym mówili o tym, że praca jest bez sensu. Regularnie o tym mówili, tak? Regularnie mówili o tym, że ich jakby rozwiązaniem na tą sytuację jest dotarcie jak najszybciej do weekendu bądź do imprezy wieczorem, tak? Żeby ten czas pracy minął jak najszybciej. Gdzie tu jest rozwiązanie tego problemu? Tu nie ma rozwiązania tego problemu. Tu jest próba jak najszybciejszej ucieczki. Była skromna grupa osób, która próbowała znaleźć jakieś kreatywne rozwiązanie, naukę jakichś nowych technologii, awans, zmianę pracy, pójście w nowe miejsce. To jest bardzo ważne i to są dwie różne sfery, które mega wpływają na to, jak twoja głowa pracuje. Druga rzecz, już wspominałem o tym w jednym z filmików, ale uważam, że to jest ważne, więc to powtórzę. Chodzi o regularną motywację. To znaczy, z motywacją jest tak samo jak z higieną. Ona w pewnym momencie od nas odpływa i to jest normalne. To nie jest tak, że wyznaczymy sobie ambitny cel i motywacja będzie zaraz się pojawiać za każdym razem, jak wstaniemy, bo po prostu jesteśmy, żyjemy, wyznaczyliśmy sobie dobry cel, więc jesteśmy zmotywowani. My musimy sobie regularnie przypominać o tym, dlaczego warto pewne rzeczy robić. Motywuje albo nas chęć osiągnięcia czegoś, jakieś pozytywne rzeczy, albo strach przed nieosiągnięciem czegoś, albo zaliczeniem jakiegoś dna. Podobno strach motywuje swoją drogą bardziej, więc możesz sobie po prostu wypisać, czego się boisz, co się wydarzy, jeżeli nie pójdziesz za swoim celem i sobie to regularnie przypominać. Nie jestem osobą, przynajmniej obecnie, specjalnie wierzącą, ale myślę, że Ludzie wierzący, uczestnicząc na przykład w obrzędach religijnych, jedną rzecz rozkminili bardzo dobrze, to znaczy ilość powtórzeń. Zauważ, że jeżeli idziesz na mszę niedzielną, to tam praktycznie są te same sekwencje, tak? Co niedziela powtarzane. I to ma pewien głęboki sens. To znaczy, to regularnie ludziom o czymś przypomina. To regularnie przypomina o tym, że pewne rzeczy robimy, a pewnych rzeczy nie robimy. Odsuwam tutaj na bok jakiegoś rodzaju taką naturę ludzką, że to, co mówimy, a to, co chcemy zrobić, to są dwie często osobne rzeczy. Ale sam fakt, że mamy ten mindset i to na pewno zaobserwujesz, jak będziesz wśród ludzi takich bardziej wierzących, że to jest po prostu wbite na blachę, regularnie powtarzane i coś, czego się nie kwestionuje. Tak samo możesz zrobić z rzeczami, które cię motywują, z twoim planem, tak? Jeżeli regularnie będziesz sobie przypominał, muszę zmienić pracę, bo za 5 lat moje stanowisko zostanie zautomatyzowane, albo za 5 lat nie będę w stanie utrzymać rodziny przy rosnących kosztach życia, muszę coś zmienić i będziesz to robić regularnie, to wtedy masz szansę, że coś się zmieni. Jeżeli po prostu wyznaczysz sobie cel, a później nie będziesz pamiętał o tym, żeby sobie przypominać, to się może po prostu nie udać. Wreszcie punkt numer 3, który chcę poruszyć w tym filmiku, to jest nastawienie do problemów. To znaczy, często jest tak, że jeżeli wyznaczymy sobie jakiś plan, taki ambitny, to on idzie tak długo dobrze, dopóki nie natrafimy do pierwszego dużego problemu. My bardzo często wizualizujemy sobie ten montaż Rockiego, jak tam on boksuje, robi pompki i tak dalej. I to jest takie bardzo angażujące, pozytywne, no bo nie widać tego zmęczenia, tak? Nie widać tego, że się nie chce. Rockiemu zawsze chce się ćwiczyć, tak? My tak samo sobie wizualizujemy, że tak, no będziemy się uczyć nowych technologii, aplikować na pracę, zdobywać coraz wyższe stanowiska, nam się zawsze będzie chciało i tak dalej. Niestety problem polega na tym, że na tej ścieżce pojawi się dużo problemów. I podobno bardzo dobrym podejściem do tego jest to, żeby sobie te problemy wizualizować zawczasu. To znaczy, żeby zawczasu wyobrażać sobie sytuację, w którym pojawi się jakaś trudność, to taka znacząca, która będzie nas powstrzymywać i jednocześnie myśleć o tym, co możemy zrobić, żeby na przykład sobie z tym poradzić. Na przykład do przodu pomyśleć o tym, że kurczę, w tym tygodniu mam więcej czasu, ale generalnie czasu mam o wiele mniej, więc może nie będę w stanie zrobić, nie wiem, 20 godzin pełnoprawnego kursu. Może lepiej by było, gdybym, nie wiem, dołączył do jakiejś społeczności, po prostu coś sobie zerkał raz na 10-15 minut. Tutaj polecam przy okazji swoją społeczność, ale to tak na boku. kajodata.com/ Space. Ale jeżeli jakby myślisz o problemie, to staraj się sobie wyobrazić, co się może pojawić na twojej drodze, co spowoduje, że będzie ci trochę łatwiej ten problem przeskoczyć, ale jednocześnie wizualizuj sobie tą trudność. To nie jest tak, że droga do zmiany pracy, do lepszego stanowiska, do tego, żeby w ogóle zmienić branżę, to jest jedynie taki pełen optymizmu bieg pod górę. Nie, no to jest związane z wieloma porażkami, z wieloma sytuacjami, gdzie nie będziesz słyszał odzewu. To jeszcze pół biedy, jak nie słyszysz odzewu, chyba że to trwa bardzo długo. O wiele gorszy problem jest taki, kiedy już jesteś bardzo blisko, już jesteś na ostatnim etapie rekrutacji i nagle okazuje się, że no niestety chcieli kogoś innego, a ty przestałeś aplikować, bo uwierzyłeś, że to będzie ta oferta, którą w końcu dostaniesz. Wizualizowanie sobie takich rzeczy powoduje, że zawczasu myślisz, co możesz zrobić i przez to robisz to tak naprawdę lepiej, bo z większym prawdopodobieństwem jesteś w stanie sobie zaplanować, co może pójść nie tak i co możesz zrobić już teraz, żeby w razie czego z daną trudnością sobie poradzić. To tyle w tym odcinku. Te trzy rzeczy, czyli pamiętaj, ludzie i otoczenie, to jest podstawa. Jeżeli nie masz takich ludzi, którzy cię wspierają, otoczenia, które cię wspiera, musisz to zdystansować tak bardzo, jak się da. Po drugie, regularna motywacja, to przychodzi i odchodzi, musisz sobie w tym pomagać. I po trzecie, nastawienie do problemów, czyli zaakceptowanie tego, że problemy, trudności się pojawiają i są naturalną częścią rzeczywistości. Daj mi znać, co jeszcze u Ciebie działa, co Ty byś dodał, co być może pomoże innym ludziom, żeby poprawić sobie mindset w tym, żeby więcej w życiu osiągnąć. To tyle ode mnie. Ja się nazywam Kajo Rudziński, prowadzę KajoData. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie.